Moja córka została wydalona za znęcanie się nad innym dzieckiem tak poważnie, że tamta dziewczynka prawie zrobiła sobie krzywdę. Potem przez dwa lata ukrywała przede mną romans swojego ojca, a kiedy zaczęłam znowu się spotykać z kimś, oskarżyła mnie o to, że ją zastępuję. Ja mam czterdzieści lat, moja córka dwadzieścia dwa, a byłam żoną mojego byłego męża Dereka, który ma czterdzieści dziewięć lat, przez dwadzieścia lat, zanim się rozwiedliśmy kilka miesięcy temu. Mamy dwoje dzieci, córkę i syna w wieku siedemnastu lat. Dowiedziałam się, że Derek miał romans trwający dwa lata i mój świat się zawalił. Ale to, co bolało prawie równie mocno, to odkrycie, że moja córka wiedziała o tym przez cały czas. Aktywnie to przede mną ukrywała przez dwa lata, kłamała, kryła go i ani razu nie próbowała mnie ostrzec. Kiedy się dowiedziałam, byłam zdruzgotana nie tylko przez zdradę męża, ale przez wybór mojej córki, by to przede mną ukryć. Była wtedy młoda i rozumiem, że to była dla niej trudna sytuacja, ale ból był ogromny. Nigdy nie skonfrontowałam się z nią bezpośrednio, myśląc, że może to na nią źle wpłynąć, ponieważ właśnie miała wyjechać na studia. Po prostu powiedziałam jej, że wiem, że rozumiem i próbowałam iść dalej. Ale po jej wyjeździe zaczęłam się od niej coraz bardziej oddalać. To nie było planowane, po prostu potrzebowałam przestrzeni, żeby się uleczyć, a to oznaczało, że nie dzwoniłam do niej tak często ani nie kontaktowałam się zbyt wiele. Minął rok i pół i zaczęłam spotykać się z kimś, mężczyzną w wieku czterdziestu jeden lat, który ma dziesięcioletnią córkę z poprzedniego związku. Niedawno wszyscy pojechaliśmy razem do Disneya, a on opublikował nasze wspólne rodzinne zdjęcie w mediach społecznościowych. Dla kontekstu, mój chłopak pokrył wszystkie wydatki w ramach prezentu urodzinowego dla swojej córki, chcąc, by to było dla niej wyjątkowe. Wraz z moim synem i mną, dziewczynka wybrała dwie swoje kuzynki, żeby pojechały z nami, co sprawiło, że była to duża, rodzinna wycieczka skoncentrowana na niej. Moja córka musiała to zobaczyć, bo przez ponad miesiąc nie zadzwoniła do mnie, a szczerze mówiąc, jej nieobecność nie zrobiła na mnie już takiego wrażenia jak kiedyś. Nadal ją kocham, ale każda interakcja wywołuje ten ból. Nagle zadzwoniła do mnie zapłakana. Krzyczała, mówiąc, że najwyraźniej jej nie wybaczyłam i że celowo ją odsunęłam. Oskarżyła mnie o zastąpienie jej moim chłopakiem i jego córką. Powtarzała, że to było dawno temu, byłam dzieckiem, nie chciałam cię skrzywdzić. Mówiła, że myślała, iż postępuje właściwie, milcząc, że nie wiedziała, jak mi powiedzieć i że bała się zniszczyć naszą rodzinę. Zapytała mnie, czy kiedykolwiek jej wybaczę, czy już na dobre się od niej oddaliłam. Próbowałam jej powiedzieć, że ją kocham i nigdy nie chciałam jej zastąpić, ale ona ciągle naciskała, że powinnam się już z tym pogodzić i że porzuciłam ją dla tego nowego życia. Na dodatek mój były mąż później do mnie zadzwonił, wściekły, oskarżając mnie o porzucenie córki dla młodszego mężczyzny i nowej rodziny. Miał jeszcze czelność nazwać mnie egoistką za to, że poszłam dalej, choć to on rozbił naszą rodzinę przez swój romans, a jego dziewczyna ma trzydzieści lat.
To tak, jakby nikt nie rozumiał, że wciąż próbuję się pozbierać po latach zdrady i że wszyscy oczekują ode mnie, że po prostu to puszczę w niepamięć, jakby mój ból się nie liczył. Mój syn, który mieszka ze mną, dowiedział się, że jego siostra ukrywała romans, podsłuchując rozmowę mamy i siostry mojego byłego męża. Był zdruzgotany i też jej nie wybaczył, od tamtej pory ledwo rozmawiają. Nigdy nie chciałam, żeby się o tym dowiedział, ale wygląda na to, że cała rodzina jest teraz podzielona i nie wiem, jak to naprawić. Chodzę na terapię, ale wciąż czuję się zagubiona. Część mnie wie, że była młoda i nie wiedziała, jak sobie z tym poradzić, ale inna część mnie czuje, że wybrała jego zamiast mnie. Kocham moją córkę, ale za każdym razem, gdy rozmawiamy, ten ból wraca. Nie wiem, czy zawodzę jako matka, czy po prostu się chronię. Czuję, że emocjonalnie się wycofałam i nie wiem, jak się z nią na nowo połączyć. Dla jasności, mój rozwód faktycznie miał miejsce kilka miesięcy temu, a nie trzy lata temu, jak pierwotnie wspomniałam. Moja siostra, która jest trochę roztrzepana, zachęciła mnie do zamieszczenia tego posta i to ona spisała większość z tego, co napisałam. Przy okazji pomyliła się w chronologii, a ja tego nie zauważyłam przed opublikowaniem. Moja córka miała siedemnaście lat, kiedy dowiedziała się o romansie. Miała wtedy dużo na głowie, w tym konieczność zmiany szkoły z powodu problemów osobistych i powtarzanie roku, więc kiedy się o tym dowiedziałam, minęło mniej niż dwa lata. Mam nadzieję, że to wyjaśnia zamieszanie. Aktualizacja pierwsza. Najpierw chcę podziękować wszystkim, którzy odpowiedzieli na mój post. Szczerze mówiąc, byłam przytłoczona liczbą odpowiedzi. Starałam się przeczytać jak najwięcej i niektóre porady były trudne do przyjęcia, ale konieczne. To wszystko było dla mnie bardzo poruszające, ale jeden komentarz naprawdę utkwił mi w pamięci. Ktoś wspomniał, jak kruche jest życie i jak mało mamy czasu z tymi, których kochamy. To mnie bardzo uderzyło. Tak bardzo pochłonęły mnie ból i gniew, że zapomniałam pomyśleć o tym, jak chciałabym, by wyglądała moja relacja z córką w dłuższej perspektywie. Gdyby coś się stało jutro, czy byłabym gotowa zostawić to tak, jak jest teraz? Ta myśl nie dawała mi spokoju i po kilku dniach zdecydowałam się skontaktować z córką. Powiedziałam jej, że chcę z nią porozmawiać, nie po to, żeby rozdrapywać przeszłość albo się obwiniać, ale żeby dowiedzieć się, jak możemy iść dalej. Była początkowo niechętna, co całkowicie rozumiem. Porozmawiałyśmy kilka nocy temu i chociaż nie było łatwo, jestem wdzięczna, że była gotowa się otworzyć. Były napięte momenty i nie będę kłamać, że nie bolało to, co powiedziała, ale po raz pierwszy od dawna czułam, że w końcu zajmujemy się tym, co nas truło. Porozmawiałyśmy o tym, co się wydarzyło i w końcu zapytałam ją o prawdę. Kiedy pierwszy raz odkryłam romans jej ojca, powiedział mi, że ona wiedziała o tym od zawsze. Twierdził wręcz, że była jego sojuszniczką, wielokrotnie ukrywając przede mną różne rzeczy.
Mówił nawet, że mnie nie lubiła i stała po jego stronie. Usłyszenie tego od niego było miażdżące. Nie mogłam uwierzyć, że moja córka mogła coś takiego zrobić albo czuć coś takiego wobec mnie. Sposób, w jaki dowiedziałam się o tym romansie, był okropny, a myśl, że moja córka odegrała w tym jakąkolwiek rolę, nawet nieświadomie, sprawiła, że było to jeszcze gorsze. Na początku bardzo niechętnie o tym mówiła, ale w końcu się otworzyła i zaczęła dzielić się wszystkim, włącznie z tym, co doprowadziło ją do takich działań. Kilka miesięcy przed tym, jak odkryła romans ojca, była zamieszana w trudną sytuację w swojej szkole średniej. Nie wdając się w szczegóły, była to sprawa, w której jej zachowanie miało poważne konsekwencje. Szkoła miała politykę zerowej tolerancji i w wyniku tego została wydalona. Musiała przenieść się do innej szkoły i powtórzyć rok. Do tego jej oceny się pogorszyły i miała trudności z powrotem na właściwe tory. Kiedy to się wydarzyło, uważałam, że ważne jest, aby poniosła pełne konsekwencje swoich działań i wzięła odpowiedzialność za to, co zrobiła. Uziemiłam ją i odebrałam jej elektronikę, mając nadzieję, że konsekwencje pomogą jej się zastanowić i dojrzeć. Chciałam, by zrozumiała powagę sytuacji i wyszła z tego jako lepsza osoba. Jej ojciec jednak całkowicie nie zgadzał się z moim podejściem. Uważał, że byłam zbyt surowa, nalegał, że ona już zrozumiała swój błąd i potrzebuje wsparcia, a nie kary. Napięcie w naszym domu stało się nie do zniesienia. Między moją frustracją wobec niego, a moim rozczarowaniem jej zachowaniem, coraz trudniej było nam się porozumieć. Były ciągłe kłótnie, spory wybuchające z powodu wszystkiego i niczego jednocześnie. Nie tylko oni byli problemem. Terapia w ciągu ostatniego roku pomogła mi zrozumieć, że ja też odegrałam swoją rolę. Mój ból i frustracja często objawiały się jako złość i zamiast rozmawiać spokojnie, pozwalałam emocjom przejąć kontrolę. Ciągle byłam zła i sfrustrowana, a mój nastrój prawdopodobnie tworzył jeszcze bardziej napiętą i niewygodną atmosferę dla wszystkich. Więc kiedy wkrótce potem dowiedziała się o jego romansie, była na mnie wściekła i wciąż roztrzęsiona wszystkim, co się wydarzyło. Przyznała, że częściowo zdecydowała się milczeć, bo chciała się na mnie zemścić. Czuła, że trzymanie tego w tajemnicy to jej sposób na odwet, choć teraz zdaje sobie sprawę, jak bardzo się myliła. Powiedziała też, że próbowała nakłonić ojca, by się przyznał, ale on ją zniechęcił, mówiąc, że już wystarczająco mnie zawiodła i że nie powinna pogarszać sytuacji. Czując się uwięziona, kłamała i kłamała dalej, mając nadzieję, że to jakoś się rozmyje, zanim się dowiem. Usłyszenie tego od niej było łamiące serce. To nie usprawiedliwiało tego, co zrobiła, ale pomogło mi zrozumieć jej perspektywę. Wiedza, że ojciec wywierał na nią presję, by ukrywała jego sekret, jeszcze bardziej wzmogła moją złość na niego. Zniszczył wszystko swoim romansem, a potem użył naszej córki, by go kryła, sprawiając, że czuła się uwięziona i odpowiedzialna za jego kłamstwa.
Nienawidzę tego, przez co ją przeprowadził. Szczerze mówiąc, nasze małżeństwo i tak przechodziło trudny okres i prawdopodobnie i tak byśmy się rozwiedli. Jednak jedno to zawieść jako mąż, a coś zupełnie innego to zawieść tak kompletnie jako rodzic. Zawsze mieli dobrą relację i nigdy nie chciałam jej tego zniszczyć, nawet kiedy byłam wściekła. Ale widząc, jak ją wykorzystał do swoich kłamstw, tylko pogłębiło moją urazę. Powiedziałam jej, że zraniła mnie nie tylko swoimi czynami, ale tym, jak bardzo zachwiały one moim zaufaniem do niej. Jednocześnie przypomniałam jej, że ją kocham i zawsze będę kochać. Powiedziałam, że choć nie mogę zmienić przeszłości, chcę odbudować naszą relację. Zgodziłyśmy się, że będziemy działać krok po kroku. Zaproponowałam wspólną terapię online i chociaż początkowo była niechętna, zgodziła się. Już wcześniej chodziła na terapię indywidualną i nie była pewna, czy chce się otworzyć podczas wspólnej sesji, ale myślę, że ostatecznie zrozumiała, jak bardzo mi na tym zależy. Poruszyłam też temat jej brata. Nigdy nie mieli najbliższej relacji. On zawsze był bardziej zamknięty w sobie i niezależny, podczas gdy ona była bardziej otwarta i emocjonalna. W przeszłości istniało między nimi napięcie, a odkąd podsłuchał, że ukrywała romans, ledwo ze sobą rozmawiają. Próbowałam z nim porozmawiać o tym, by może dał jej jeszcze jedną szansę, nawet kiedy sama nie byłam z nią w najlepszych relacjach. Naprawdę chcę, żeby mieli dobrą relację, ale nie chcę go zbytnio naciskać. Jest swoim własnym człowiekiem i nie chcę, żeby czuł, że zmuszam go do czegoś, na co nie jest gotowy albo czego nie chce. Ma prawo do własnych decyzji i jeśli potrzebują czasu, żeby się uleczyć, uszanuję to. Ktoś wspomniał o nierealistycznych standardach, jakie często narzuca się kobietom, i dużo o tym myślałam. Nie przykładam do niej żadnych niemożliwych wymagań tylko dlatego, że jest kobietą. Ona jest światłem mojego życia, ale czasem zdaję sobie sprawę, że wszystko opowiadałam w tak negatywny sposób przez to, jak to się wszystko potoczyło. Po prostu próbuję to wszystko zrozumieć. Nie wiem dokładnie, gdzie stoję ani co czuję. Czasami po prostu idę przez życie jak wszyscy inni, robiąc, co mogę. Dziękuję wam wszystkim jeszcze raz za rady i za to, że daliście mi impuls, którego potrzebowałam, by rozpocząć tę rozmowę. To nie jest łatwe, ale mam nadzieję, że sobie z tym poradzimy krok po kroku. Dodatkowe informacje od autorki w odpowiedzi na komentarz dotyczący wspomnianego incydentu z udziałem jej córki. Oczywiście, że się z tym nie pogodziłam. Chcesz, żebym ci to streściła? To dam ci, kurwa, streszczenie. Moja córka brała udział w niewybaczalnej sytuacji, sytuacji, która popchnęła inną dziewczynę tak daleko, że prawie zrobiła coś nieodwracalnego, prawie się zniszczyła. Rodzice tej dziewczyny złożyli skargę na szkołę, a moja córka przyznała się do winy, przyznała się i mimo to dalej się usprawiedliwiała.
Więc tak, ukarałam ją. Co niby miałam zrobić? Zamieść to pod dywan, udawać, że to się nie wydarzyło. Mój mąż stanął po jej stronie, powiedział, że już wystarczająco przez to przeszła, została wydalona, jakby to wystarczyło. Urządzała sceny, zachowywała się jak ofiara i ciągle powtarzała, że się nauczyła swojej lekcji. Zrobiłam wszystko, co powinna zrobić matka. Starałam się być najlepszą matką, jaką mogłam w tej sytuacji. A potem dowiedziałam się, że mój mąż mnie zdradzał. Nie tylko zdradzał, zdradzał w najbardziej rozdzierający, upokarzający sposób. I co powiedział, kiedy go skonfrontowałam? Że moja córka wiedziała o wszystkim od początku. Że pomagała mu ukrywać ten sekret. A na dodatek powiedział, że ona nawet mnie nie lubi. Chcesz mówić o truciznach? To jest trucizna. Usłyszeć coś takiego od kogoś, kogo kochasz. Wiedzieć, że własne dziecko stanęło po stronie kogoś w czymś tak obrzydliwym. Ale nawet wtedy na nią nie krzyczałam, nie wyładowałam się. Oddaliłam się tak, ale tylko dlatego, że nie chciałam wyrządzić jeszcze więcej szkód. Czy miałam udawać, że wszystko jest w porządku? Czy miałam ją po prostu przytulić i udawać, że nic się nie stało? Nic nie było w porządku. Ale teraz próbuję. Robię, co mogę, żeby to wszystko naprawić. Mój syn nie chce, żebym to robiła. Uważa, że ona jest toksyczna i mówi, żebym trzymała się od niej z daleka. Ale powiedziałam mu nie. To moja córka i będę próbować. A mimo to wszyscy tutaj wydajecie swoje przypadkowe osądy, jakbym nie łamała sobie kręgosłupa, próbując utrzymać tę rodzinę w całości. Nie prosiłam was o osąd. Chciałam tylko dać aktualizację. Ale dobrze, pieprzcie się. Aktualizacja druga. Nawet nie wiem, od czego zacząć. Moja relacja z córką zawsze była trudna, ale wszystko naprawdę się rozpadło, gdy dowiedziałam się, że ukrywała przede mną romans swojego ojca. Wiedziała, co on robi i nie powiedziała mi. Kiedy prawda wyszła na jaw, nie tylko o jego zdradzie, ale o jej milczeniu, coś się we mnie złamało. Czego do tej pory nie udało mi się naprawić. Nawet zanim wyszła na jaw tajemnica jej relacji z ojcem, nie byłyśmy w dobrym miejscu. Ciągle się kłóciłyśmy. Lata temu wydarzył się incydent w jej szkole, który zmienił wszystko. Znęcała się nad innym dzieckiem w sposób, który mogę opisać jedynie jako przerażający. Tak poważny, że doprowadził do jej usunięcia ze szkoły. Przeszłam przez coś podobnego w dzieciństwie, ale z drugiej strony to ja byłam ofiarą. To, co zrobiła, przywołało wspomnienia, które myślałam, że dawno pogrzebałam. Okropne wspomnienia, z którymi wciąż się nie uporałam. Może przesadziłam z karą, może poszłam za daleko, ale chciałam, żeby zrozumiała, że to, co zrobiła, nie było tylko złe. To było skrajnie złe. Odebrałam jej elektronikę, ponieważ to właśnie za jej pomocą prowadziła nękanie.
Wszystko, co robiła online, było monitorowane. Mogła korzystać z urządzeń tylko do odrabiania lekcji i to pod nadzorem. Zmuszałam ją do wolontariatu w miejscach, gdzie mogła zobaczyć, jaki wpływ mają jej działania. Zapisałam ją nawet na terapię. Robiłam wszystko, co uważałam za konieczne, żeby jej pomóc, żeby stała się lepszym człowiekiem. Ale bez względu na to, co robiłam, kłótnie nie ustawały. Miała do mnie żal za te kroki, mimo że próbowałam ją chronić i poprowadzić ku lepszemu. A potem wyszła na jaw sprawa z jej ojcem. Kiedy się dowiedziałam, że ukrywała przede mną jego romans, coś się między nami złamało. Nigdy nie przestałam jej kochać. Nie mogłam. Ale czułam się głęboko zdradzona. Nie skonfrontowałam się z nią. Nawet nie wiedziałam jak. Za każdym razem, gdy próbowałam coś powiedzieć, zamierałam. Zaczęłam się dystansować w tych najważniejszych aspektach. Nadal z nią rozmawiałam. Nadal odbierałam telefon, gdy dzwoniła, chodziłam na jej wydarzenia i wspierałam ją finansowo. Nigdy jej w ten sposób nie porzuciłam. Ale nie byłam przy niej emocjonalnie, tak jak powinnam. Za każdym razem, gdy na nią patrzyłam, ból wracał. Chciałam to naprawić, być matką, której potrzebowała, ale nie wiedziałam, jak być blisko niej, nie rozpadając się. To było tak popieprzone. I wiem, że zawiodłam ją, wycofując się, ale po prostu nie dawałam już rady. Teraz, po tym wszystkim, jesteśmy razem na terapii, próbując odbudować to, co z naszej relacji jeszcze zostało. Nie wiem, czy to pomaga, czy szkodzi. Pierwsza sesja była w porządku, nie, ale do zniesienia. Druga sesja, czułam się, jakby mnie rozpruto. Cały czas obwiniała mnie o wszystko. Powiedziała, że zrujnowałam jej dzieciństwo. Przypomniała mi karę sprzed lat, mówiąc, że przesadziłam i zniszczyłam jej życie. Odmawia uznania krzywdy, którą wtedy wyrządziła, albo bólu, jaki zadała tamtemu dziecku. Odmawia również dostrzeżenia tego, co jej ojciec mi zrobił. Maluje go jako idealnego, wspaniałego człowieka, a mnie jako złoczyńcę w swojej opowieści. Czy ona naprawdę nie widzi, jak mnie zmanipulował? Jak rozbił naszą rodzinę? Zmanipulował także ją, zmuszając do ukrywania wszystkiego. Mówiła, że tylko go chroniła, ale jak mogła nie widzieć prawdy? Tak, nasze małżeństwo nie było idealne. Pobraliśmy się z niewłaściwych powodów i i tak zmierzaliśmy do rozwodu. Ale dlaczego wszystko jest moją winą? Spędziłam miesiące, próbując znaleźć spokój. Tak bardzo się starałam odbudować siebie, odnaleźć jakiś balans. A teraz terapia sprawia, że wszystko to znika. Jestem wyczerpana. Psychicznie, emocjonalnie, fizycznie. Czuję się, jakbym łamała sobie kręgosłup, próbując naprawić te relacje. I nie wiem, czy mam jeszcze dość siły, żeby to dalej ciągnąć. Kocham ją. Jest moją córką. Moją krwią. Nigdy nie przestanę jej kochać. Ale czuję, że bez względu na to, co zrobię, to nigdy nie wystarcza.
Dlaczego to nie działa? Dlaczego nie potrafię tego naprawić? Próbowałam wszystkiego, co przyszło mi do głowy. A mimo to nic się nie zmienia. Czy to moja wina? Czy naprawdę jestem aż tak złą matką? Czy naprawdę jestem tym złoczyńcą w tej całej historii? Po prostu nie rozumiem. Jak do tego doszło? Spędziłam tyle lat, próbując być jak najlepszą matką. Próbując ją chronić, pomóc jej się rozwijać. Ale każdy krok, jaki podejmuję, zdaje się tylko pogarszać sytuację. Wiem, że popełniłam błędy. Boże, wiem to. Ale czy ta relacja naprawdę jest już nie do uratowania? Czy byłoby jej lepiej beze mnie? Dlaczego ona nadal nie widzi, co on zrobił? Jak mogła nie zauważyć manipulacji? Może byłam zbyt surowa, zbyt zdystansowana. Ale dlaczego mam wrażenie, że cokolwiek zrobię, to i tak dla niej za mało? Dałam z siebie wszystko. Ale to jakby nic nie miało znaczenia. Czuję się zagubiona. Może się do tego nie nadaję. Może zniszczyłam wszystko. Może to ja jestem źródłem tego całego bólu. Ona widzi we mnie wroga. I może właśnie tym teraz dla niej jestem. Ciągłym przypomnieniem o wszystkim, czego nienawidzi. Rozpadam się. Jestem tak pieprzenie złamana. I nie wiem, jak to naprawić. Nie wiem nawet, dokąd dalej iść. Czy mam dalej walczyć, dalej dawać z siebie wszystko? Czy po prostu powinnam odpuścić? Jestem taka zmęczona. Tak kurewsko zmęczona. Nie mogę przez to oddychać. To mnie dusi. Aktualizacja trzecia. Hej wszystkim. Nie planowałam już więcej pisać, ale dostałam kilka wiadomości z pytaniami o dalszy ciąg, więc pomyślałam, że po prostu to tutaj zostawię i tyle. Nie szukam już rad. I na pewno nie szukam osądu. Chcę tylko domknąć ten rozdział. Moja córka zdecydowała się zrezygnować z terapii. Powiedziała, że jej to nie pomaga. I widziałam, że tak naprawdę nie chciała już tam być. Nie walczyłam z nią o to. Nie da się nikogo zmusić do leczenia. Próby tylko jeszcze bardziej nas od siebie oddalały. Nadal mamy kontakt, ale powierzchowny. I w pewnym sensie to lepiej. Mniej napięć, mniej kłótni. Zrozumiałam, że nie da się naprawdę uleczyć z kimś, kto odmawia wzięcia odpowiedzialności za swoje działania. Nadal obie chodzimy na terapię indywidualną, więc to coś. Może pewnego dnia spotkamy się pośrodku. A może nie. Pogodziłam się z tym, że być może nigdy w pełni się nie pogodzimy. To wciąż boli, ale mogę z tym żyć. Moje drzwi są dla niej zawsze otwarte. Ona o tym wie. Na jaśniejszą nutę mój chłopak i ja planujemy wspólne zamieszkanie i to wydaje się właściwym kolejnym krokiem. Oboje jesteśmy podekscytowani. A mój syn dostał się na niesamowity uniwersytet. Jestem z niego niesamowicie dumna.
Tak ciężko pracował, a widzieć, jak to osiąga, to szczerze jeden z najbardziej dumnych momentów w moim życiu. Tak czy inaczej, tak wygląda teraz sytuacja. Dziękuję wszystkim, którzy okazali mi życzliwość po drodze. To będzie moja ostatnia aktualizacja. Jestem gotowa zamknąć ten rozdział i po prostu skupić się na tym, co przede mną. Trzymajcie się.